O, diamenty. O, będę miał na kilof. O, nawet na dwa. W końcu sobie coś będę mógł ulepszyć. No w końcu sobie ulepszę ten mój kilof. Na fortuny. 20 level? No nie mam żadnego! No nie! Ja wam dam 30 level. Co to? Trzeci? Czwarty? Piąty? Szósty? Będę miał na kilo. Modyfikacja Experium dodaje nam do gry nowe złoże, dość często się generujące, o nazwie właśnie Experium. Wylatują z niego kuleczki expu i najlepiej przedstawia wam częstotliwość wypadania tych kuleczek. Im więcej, tym bardziej natłoczone tym złożem jest blok. Tutaj jest najmniej, jak widać. Tu jest najwięcej. I przetestujmy to sami. Tutaj wypadła, nie wiem, 2/3 może expa. Tutaj już widzicie dużo więcej. Tu jeszcze więcej. Przypominam, że z level na level coraz wyżej. I tutaj najwięcej wypadło nam. I właśnie taką modyfikację tak tylko w taki sposób możemy używać. Nie robimy z tego broni żadnych. Nie robimy z tego nic, żadnego pancerza. Instalacja jest prosta. Instalujemy. Ja wam powiem, że najlepiej mieć mod loadera uniwersalnego. Z Too Many Items, tak po pierwsze wgrany Too Many Items do mod loadera. Po drugie, dobrze jest też mieć wgrane, przepraszam, Forge'a, mod loadera i mod loadera MP. Bo to wszystko, jeżeli będzie, bo to wszystko jest ze sobą kompatybilne i będzie instalować nam wszystkie mody, które później będziemy wrzucać do Minecraft, do folderu mods w Minecraft. No i to chyba będzie tyle z tego odcinka. Przetestujcie, link do pobrania tego moda znajdziecie w opisie. No to tyle. Dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i, jak to mówię, przetestujcie.